Stało się, bo po sześciu latach użytkowania sprzętu przestawowego już w momencie złożenia ogarnąłem nową jednostkę, która mam nadzieję, że posłuży mi przez kolejne sześć lat. Poprzedni komp na Windowsie dziesięć już ledwo zipał. Odpalenie gry i Discorda jednocześnie powodowało zapchanie całego ramu, a procesor był mocno obciążony i nie wyrabiał, co owocowało licznymi ścinkami w grach i co ważniejsze w programie do obróbki wideo. Jeśli wrzucić na niego jakąś lżejszą dystrybucję Linuxa, to z pewnością jeszcze posłuży przez parę lat jako maszynka do przeglądania internetu i pracy biurowej oraz obsługi mniej wymagających programów. Jeśli chcecie posłuchać więcej o moim starym złomie, to w karcie i opisie macie link do testu R T X trzydzieści pięćdziesiąt wykonanego na tamtym staruszku. Złożenie nowej jednostki chciałem przeciągnąć w czasie z nadzieją na bardziej korzystne wycenę sprzętu w przyszłości lub powolnie polując na okazję podzespół po podzespole. Zaczęło się od zdobycia wymienionego wcześniej R T X trzydzieści pięćdziesiąt po cenie niewiele wyższej od tej sugerowanej przez Nvidię. Kilka miesięcy później przez przypadek natknąłem się na używane trzydzieści dwa gigabajty ramu od naszego polskiego Goodrama. I oczekując, aż kości przyjdą, zacząłem rozglądać się w aktualnej sytuacji na rynku. Z jednego sklepu wziąłem Ryzena pięć osiemset X z płytą X pięćset siedemdziesiąt S U D od Gigabyte, czyli taką, która nie posiada cholernego wiatraka na radiatorze. Na Allegro zamówiłem Grandisa z wentylatorami R G B, bo jest to chłodzenie tanie i znane mi z poprzedniego składaka. Na serwisie aukcyjnym znalazłem też powystawą obudowę, która miała urwane zatrzaski od front panelu, co niestety nie było opisane w ogłoszeniu. Ale na szczęście udało się to załatwić kawałkiem czarnej taśmy izolacyjnej, którego i tak nie widać na pierwszy rzut oka. Dobrałem jeszcze do tego Fortrona z półpasywnym chłodzeniem. Nie każdy Fortron jest dobry, pamiętajcie o tym. Zanim ruszymy dalej, to zobaczcie kilka fragmentów z niezręcznego składania wszystkiego do kupy. No i mamy sukces! Okazało się, że nie jestem aż takim debilem i nic nie uszkodziłem. Tylko no, na razie nie ma ani dysków i... Coś jeszcze zapomniałem poza dyskami?
Nie, nie włożyłem tylko dysków. Cable management na odpierdziel. Dysk S S D wrzucony luzem, H D D przyczepione, no bo wiadomo, H D D musi być, a w S S D to wywalone. Z przodu jest w miarę ładnie, tylko kurczę, te przewody muszę czymś spiąć do siebie i będzie ok. Przygotowanie komputera pod moje potrzeby chciałem zacząć od ręcznego podkręcenia ramu, ale jak zobaczyłem ogrom dostępnych opcji, odpuściłem i włączyłem automatyczny profil, który podkręcił mi ramy na trzy tysiące sześćset megaherców. Następnie przeszedłem do stworzenia własnej krzywej pracy wentylatorów, opierając się o poradnik stworzony przez Techmaniaka. Link w karcie i w opisie. Następnie przeszedłem do podkręcenia i undervoltingu procesora. Tak, jeśli mamy dobrą sztukę procesora, jesteśmy w stanie jednocześnie podbić jej zegar i obniżyć napięcie w celu uzyskania lepszej wydajności i niższych temperatur jednocześnie. Początkowo chciałem użyć do tego programu Clock Tuner for Ryzen, ale nie chciał się odpalić, więc pobrałem narzędzie ze strony A M D, poszukałem informacji, jak innym udało się ustawić tego proca, po czym wszedłem do programu, ustawiłem taktowanie na cztery przecinek cztery gigaherca, po czym obniżyłem napięcie na jeden i szesnaście setnych wolta. W Cinebenchu odnotowałem przyrost na poziomie dwustu czterdziestu sześciu punktów, zaś temperatura pod pełnym obciążeniem spadła o dziewiętnaście stopni. Wow! Z kartą graficzną chciałem zrobić to samo. Podkręcić i obniżyć napięcia. Próbowałem użyć kilku programów do O C karty graficznej, ale każdy z nich pokazywał, że karta już pracuje na dolnej granicy napięcia. Zadowoliłem się podkręceniem zegarów o dwieście megaherców, bo to maks, jaki mogę wyciągnąć bez podnoszenia napięć. Uzyskałem dziewięć F P S ów więcej w Furmarku, a temperatura karty wciąż oscylowała wokół siedemdziesięciu stopni pod pełnym obciążeniem. Dla mnie spoko. Sprawdziłem też, jak to wygląda w trzy D Marku i odnotowałem różnicę na poziomie czterystu czterdziestu trzech punktów. Jeśli chodzi o gry, to nie sprawdziłem, jak to działa przed O C, ale po podkręceniu da radę pograć w Cyberpunk z detalami na ultra i odpalonym ray tracingu. Po odpaleniu D L S S na tryb wysokiej wydajności klatki przez większość czasu trzymają się filmowego poziomu dwudziestu czterech F P S ów, czasami podskakując wyżej, więc jeśli zejdziemy trochę z niektórymi detalami, to da radę pograć w stałych trzydziestu klatkach w cztery K, a w tysiąc osiemdziesiąt p odnotujemy między czterdzieści a sześćdziesiąt F P S ów. W Forzie Horizon pięć mamy identyczną sytuację, choć tu nie możemy się wspomóc technologią D L S S. W Valorancie przez większość czasu klatkaż oscyluje między czterysta a pięćset i nie udało mi się odnotować wartości niższej niż dwieście osiemdziesiąt. No to na dokładkę Wiedźmin trzy w cztery K na detalach Uber wyrabia trzydzieści F P S ów, a w tysiąc osiemdziesiąt p sześćdziesiąt. Nie mam jeszcze pod ręką Kingdom Come Deliverance. W tysiąc osiemdziesiąt p na grafice ultra wysokiej mamy między trzydzieści a sześćdziesiąt klatek ze średnią w okolicach czterdziestu, a w cztery K mamy między czternaście a osiemnaście F P S ów. No i wszystkie te gry testowałem mając odpaloną przeglądarkę i Discorda, więc możliwe, że ich wyłączenie mogłoby nieco poprawić wydajność. Wąskim gardłem tego zestawu jest karta graficzna, jeśli tylko pojawi się okazja, to wymienię ją na R T X trzydzieści sześćdziesiąt Ti.
Porzućmy sferę marzeń i przejdźmy do tematu, który był jednym z głównych powodów złożenia nowej jednostki, mianowicie praca w DaVinci Resolve. Dlaczego to takie istotne? Cóż, obecny system przyznawania kodeków na YouTube utrudnia robotę mniejszym twórcom. Jeśli twój kanał nie generuje dużych, stałych zasięgów, to twoje filmy wyrenderowane w tysiąc osiemdziesiąt p otrzymają kodek A C jeden, który znacząco obcina jakość materiału. Jeśli wrzucimy materiał w cztery K, z automatu zostanie mu przydzielony kodek V P zero dziewięć, dzięki któremu materiał prezentuje się dużo lepiej. Czyli w skrócie potrzebowałem czegoś, co pozwoli na montowanie w cztery K, zaś stara jednostka przy takich materiałach zacinała się, ręczne przesunięcie suwaka linii czasu kończyło się potężną ścinką, więc pozostawało tylko przesuwanie klatka po klatce i liczenie na to, że program nie wykrzaczy się po drodze. Bardzo czasochłonne, na czuja i efekt po wyrenderowaniu potrafi być niezadowalający, bo czegoś przez to nie zauważyliśmy. Na nowej jednostce przewijanie osi czasu jest w pełni responsywne, materiał nawet po nałożeniu kilku efektów odtwarza się płynnie. Ale to żadne zaskoczenie, bo tak właśnie powinno być i na tym mi zależało. Podsumowując, jestem zadowolony ze swojego zestawu. Jest cicho i wystarczająco wydajnie jak na moje potrzeby. Jedyne, co wymieniłbym w tym zestawie, to karta graficzna. Jest wąskim gardłem tego składaka, ale nie czyni go bezużytecznym. Uzyskanie lepszego balansu między kartą graficzną a procesorem z pewnością polepszy wydajność w grach i programie do obróbki wideo, ale nie jest koniecznością. Da się bez tego żyć i znając życie, przyjdzie mi dosyć długo z tym pożyć. Pozostaje teraz liczyć, że pozostanie mi motywacji i pomysłów na tworzenie kolejnych materiałów. Elo!